To było piękne spotkanie kategorii młodszej, a przed nami kolejny półfinał, tym razem kategorii starszej. Rozpoczynamy wielkie piłkarskie święto już na poważnie w tej kategorii. Na boisko, na boisko numer jeden wchodzą drużyny Rumunii i Irlandii. A dokładnie szkoła podstawowa numer dwa Świnoujście z Republiki Irlandia, Rumunia to S P trzy Choszczno. Rumunia, Michał Feluszka, Katarzyna Warszawiak, Kajetan Wachowicz, Dawid Bartos, Zuzanna Kozłowska, Patryk Welc, Mariusz Kowalewski, Gracjan Zwoliński, Nadia Malinowska-Kondak, na urny. Wielkie brawa, witają się przed meczem. Irlandia, Kacper Radowski, Marcin Bejrling, Emilia Jankowska, Błażej Krukow, Kruków, Jakub Szpirka, Anna Sienkiewicz, Michał Kardyś, Cezary Łopac. I rozpoczynają ostro. Ja bym się troszeczkę od linii odsunął, kochani moi.
Zostaw Nadia, no. Nadia, długą, długą, bramkarz jest mały, w bramkę, normalnie.
Chorwacja, Rumunia czy ekipa Irlandii. No, gdyby ta piłka wpadła do bramki, bramki by nie było, bo nikt jej nie dotknął oprócz wyrzucającego.
Kondzio! Bramkarz jest mały, za niego.
Co niektórych bolą już ramiona, nie dziwię się, <laughs> ręce też mocno spieczone. Słoneczko optymalne jak dla takiego turnieju, ale dobrze, że wieje cały czas wiaterek, bo byśmy zwariowali bez niego.
Podejdź! Podejdź, Patryk! Podejdź!
Irlandia spokojnie, próbuje teraz Świnoujście rozegrać.
Podanie, podanie!
Świnoujście czy Choszczno w finale w kategorii starszej.
Zabieraj, Nadia. Jedź, Nadia, jedź.
Choszczno przejmuje, w zasadzie dziewczyny przejmują.
Podaj! Podaj!
Jest strzał, pierwszy zablokowany, drugi strzał! Ze wzwodem popchnięty zawodnik.
Trzyma go! No trzyma go, no! Jezus Maria!
Ale to było w granicach prawa i tak sobie dziękują, przepraszają się, o to chodzi, tak się właśnie zachowywać.
Patryk, asekuruj!
Świetna wrzutka, nikt, oj, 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 troszkę za wysoko noga, troszkę za wysoko noga, musisz uważać, bo może się zdarzyć błąd. Sędzina już tam jest na miejscu, piłka dla bramkarza.
Przecież to wszystko przychodzi!
Może bramkarz by zaczął, może bramkarz by zaczął, panowie. Jak była przerwa, to bramkarz zaczyna. A nie bierzemy sobie piłkę, biegniemy, jedziemy.
Podejdź! Podejdź tutaj!
Gramy, panowie, szkoda czasu. Trochę za dużo taktyki tutaj widzę.
Zmień! Zmień!
Przypominamy, że piłka zawsze szybciej krąży między zawodnikami niż samemu się ją prowadzi i biegnie. Już jest obok nas Heniek, bardzo się cieszę, że jest Heniek Wawrowski, wiceprezes Zachodniopomorskiego Związku Piłki Nożnej. Zapraszamy do namiotu szarych, tam specjalne miejsce, kawa, herbata.
Jest!
Kontra akcja Chorwacji, Dobrze, Choszczno z Rumunii obejmuje prowadzenie jeden do zera z Irlandią.
Brawo!
jeden do zera, gramy dalej Irlandia, dawaj, dawaj, gramy!
Dawaj, dawaj!
Asiu, zajmij się Heniem, bardzo cię proszę. Już jest obok ciebie, fajnie, że jest z nami. To znaczy, że Henie jako jedyny nie ogląda meczów na żywo polskiej reprezentacji z całego Z Z P N. Tak to wygląda. Irlandia! Szybka kontra! Ej! Mogła być samobójcza bramka. Więcej szczęścia niż rozumu przy tym wybijaniu. Znowu niebezpiecznie, znowu Irlandia była bliska wyrównania. I teraz kontratak Rumunów. Jak wylosowali Rumunię, mówili, że nie są najszczęśliwsi, ale... Ale dlaczego nie? Dlaczego nie? Rumunia jeszcze żadnego mundialu i Euro nie wygrała. Najlepsze miejsce Rumunów to bodajże czwarte miejsce.
Przejdzie! Jest!
Jest! Jest dwa zero, przypilnował, poczekał, trafił. A chciałbym zwrócić uwagę wszystkich Państwa na zawodnika z numerem osiem. To jest Gracjan Zwoliński, to jest ten mistrz, który przyniósł nam w Choszcznie cztery koszulki. To jest jego piąty udział w mini mundialu. Był, uwaga, w takiej kolejności: Japończykiem, Brazylijczykiem, Argentyńczykiem, Bośniakiem i teraz jest Rumunem. To wszystko dzięki mini mundialowi. Koszulka Japonii sprana niewiarygodnie, tylko dlatego, że grali w niej non-stop. Zaczynał w drugiej klasie, dziś kończy przygodę, bo przecież jest w klasie szóstej.
Uderz!
dwa zero dla Chorwacji, dla Rumunii, Boże, mi się już to miesza. Za dużo Zagrożony. Tak ma być. Wystarczy ustawić wtedy chorągiewka nie przeszkadza. Aut dla Rumunów. Proszę bardzo, podział obowiązków. Każdy wie, co robi. To dziewczyna będzie wrzucała i to zobaczcie, jak, jak wrzuca piłkę! Ale nie ma wątpliwości, dotknął sobie bramkarz czy nie. Dotknięcie, a więc bramka! trzy zero! Było po palcach bramkarza. Było po palcach bramkarza. Gdyby nie było po bramkach bramkarza, nie byłoby bramki. W momencie, kiedy jest kontakt, próbował to bronić, jest prawidłowo zdobyta bramka. Nie miejcie do niego pretensji, bo każdy by do tego skakał.
Dobra taktyka trenera. Na bramkarza, niski jest.
Świetne podanie, kapitalne podanie Irlandii. Faul! Faul! I proszę się przeprosić za to. Przy trzy zero takie zachowania nie przystoją. Nie przystoją. Nie w tym turnieju, nie z nami. I teraz bramka. Brama jest! Jest! Ale świetnie! Pięknie! I mają tę swoją bramkę. Jest trzy do jednego.
Celu do bramki!
Nie panowie, nie panowie, ja to widziałem. Bramkarz pchał się z obrońcą oraz napastnikiem. I w trójkę się... I gramy panowie, gramy, panie i panowie, gramy.
Grają, grają! Gramy jeszcze, gramy!
No i bardzo ładnie. I nie trzeba was chwalić, że to jest zachowanie fair play, bo tak się trzeba zachowywać na boisku. A nie wybijać tak, żeby drudzy musieli gonić przez pół boiska.
Bardzo ładnie, dobrze. Do końca, Kondzio, brawo. Do...
Pilnujcie, pilnujcie, Gracjan tyłu! Ale wyrzut z autu, nie no. Ej, no kurczę!
Ale jak to sędzia wcześniej powiedziała?
Irlandia przy piłce, Irlandia przy piłce, ale cały czas Rumuni starają się stwarzać tej presji. To jest pomysł bardzo dobry. Tak jak teraz.
Bardzo dobrze, do, do końca, do końca Kondzio, do końca, jeszcze trochę.
Przerywanie akcji, bardzo dobrze. Dlaczego podać inaczej? Bo nie wiem, o co są pretensje teraz. Ja bym nigdzie nie podał nigdzie. Proszę, żeby ustawiły się zespoły ostatniego półfinału. Już w strefie pod, na, pod bramą Etto. Z Chorwacji i Serbia. Chorwacja i Serbia to wewnętrzny mecz, dawaj drugą piłkę. To jest druga piłka. Chorwacja i Serbia to jest wewnętrzny mecz Drawska Pomorskiego. A dla Irlandii. Dobry strzał, tym razem świetnie wybroniony przez bramkarza Irlandii. I rzut rożny dla Rumunów.
Dobrze.
Jeszcze nie, to teraz po swoim zawodniku, a więc Irlandia przy piłce. Świetna akcja Irlandczyków, naprawdę niewiele brakowało, by ta piłka doszła. Już mamy następną piłkę. Bardzo proszę.
Nie będziemy. Bez, bez wariacji.
Rumuni bliscy finału.
Teraz!
Brawo!
Absolutnie profesorowie. Po profesorsku do końca wytrzymali.
Jest!
cztery do jednego ekipa Rumunii.
Tak gra Rumunia.
Szkoda, że nie, nie Polski nie wylosowali.
Panowie Irlandczycy, nie wolno się kłócić, za chwilę jeszcze mecz o brąz, no. Jak, jak się pokłócicie, to już nic nie pogracie.
Bez faulu! Bez faulu!
Ten niepotrzebny element na boisku to była kamera Radia Szczecin. Piłka na aucie, coraz bliżej. To naprawdę nic nie może już chyba Rumunii zabrać tego finału.
Aj! Ej, sam został Gracjan! Pięknie!
Aj, ja. Pięknie, ładnie rozegrali.
Jeszcze jedna piłka. Koniec Wszystko już jest za nami.
Brawo!
Został nam już tylko jeden półfinał i prawie, prawie wszystko będzie jasne. A za chwilę.